Idziesz, dokąd biegniesz, tak czy ciągle czasu brak. Dokąd spieszysz, o czym myślisz, co w twym życiu wartość ma? Unieś się i skłoń kolana, pomyśl dziś o życiu swym. Póki żyjesz, szukaj Pana, jutro może spóźnić się. Dokąd idziesz, dokąd biegniesz, tak czy ciągle czasu brak. Dokąd spieszysz, o czym myślisz, co w twym życiu wartość ma? Prędko życie twe przeminie i przed Panem staniesz raz. Czy On będzie znał Twe imię, czy odwróci swoją twarz? Dokąd idziesz, dokąd biegniesz, tak czy ciągle czasu brak? Dokąd spieszysz, o czym myślisz, co w twym życiu wartość ma?
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie Królowej Polski, przyjęliśmy sakrament odkupienia. Spraw, abyśmy zostali napełnieni Twoją łaską i coraz głębiej uczestniczyli w tajemnicy zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś Polskę, przedstawiliśmy.
Obdarzam blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki, od nieszczęść czule, przyjmij się miały. Przed Twe ołtarzem zanosim błaganie, Ojczyznę hordą, pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarzem zanosim błaganie, Ojczyznę hordą, pobłogosław Panie.
Bo mnie przyszły dziewczyny.
Też by trzeba było odnowić, nie? To jest akurat tak. Zapraszam teraz Państwa, będzie złożenie kwiatów przed tablicą upamiętniającą. To jest akurat sama tablica upamiętnia stulecie odzyskania niepodległości. Później dostawiliśmy jeszcze tablicę na temat plebiscytu na Warmii, Mazurach i Powiślu w 20 roku i w 21 roku Instytut Pamięci Narodowej tablicę, którą macie Państwo za swoimi plecami i on też jest tam więcej informacji niż na tej naszej tablicy, ale jesteśmy wdzięczni, że ta tablica jest i że możemy być dumni, że jesteśmy Polakami, że na tym terenie właśnie mieszkańcy tych terenów opowiedzieli się za Polską. Teraz złożymy kwiaty.
I zapraszamy teraz do szkoły.